Już idę, czekajcie, moment. Kawę gorącą niosę, przecież to nie jest tak łatwo, słuchajcie, muszę sobie kawę wziąć łyka. Poczekajcie z komentarzem, napiję się tylko kawę, zaraz zaczniemy, coś wam opowiem. Powinna występować w reklamie jakiś Tchibo na święta albo jako obca klonu zielonego.
Subtelny Milano Style lub intensywny Sycylia Style. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Siemano wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku Call of Duty Black Ops 2 People na waszych ekranach. Wczoraj był Modern Warfare 3, dzisiaj Call of Duty Black Ops 2. Pisaliście ostatnio w komentarzach tego typu komentarze, wrzucaj więcej materiałów z koda, więcej FPS-ów na Facebooku, pisaliście więcej FPS-ów Sebo, wrzucaj, bo to kanał FPS-owy. Pogromiłem ostatniego czasu, mam trochę tych materiałów, także teraz większą część danych materiałów, pakietu materiałów, słuchajcie, będą FPS-y, także cieszcie michy i oglądajcie i słuchajcie, co mam do powiedzenia. Call of Duty Black Ops 2 na ekranach gram to jak zwykle pistoletem maszynowym, żeby było fajnie. Moje score streaki to jest to, co się rzuca takim dyskiem, co tak leci, popierdala i zabija. <laughs> Żeby nie było, wiadomo, moim score streakiem jest to, co tak leci, to już mówiłem. UAV i skrzynka, która spada z nieba, paczuszka, paczuszka prezentów, fajna, fajna paczuszka, lubię te paczuszki, naprawdę na chybił trafił zawsze coś tam jednak wpadnie. Także Call of Duty Black Ops 2 na ekranach, przejdziemy do konkretnego komentarza. Słuchajcie, co wam oczywiście muszę opowiedzieć, zaraz, moment.
Friendly hunter-killer drone deployed.
A, kawusia, byście czuli ten smak. Słuchajcie, opowiem wam pewną historię. 2-3 dni temu wbijam się w Koda, chcę sobie pograć po godzinie 17. Ja zawsze gram po godzinie 17, najczęściej w Koda. I chcę, włączam sobie Black Ops 2, patrzę w koszarach jest zielona kłódka, taki wiesz, gwiazda, mówię, what the fuck, skąd ta zielona kłódeczka, jak skoro wiem, że nie grałem, a wszystko to, co miałem odblokowane, patrzę i w tytułach dostępne dla członków elit zostały mi dwa odblokowane tytuły, dla te takie pomarańczowy, tam jakiś zielony z taką czaszką. Mówię, wow, zajebiście, Sebo. Popytałem się kilku innych ludzi, też mieli to odblokowane, ale co w tym, o co w nim mianowicie chodzi? Słuchajcie, przeglądałem sobie też inne dostępne tytuły i to jest po prostu masakra. Ja sobie nie wyobrażam dalszych kolejnych części koda, że przy zakupie dopiero DLC na przykład odblokowuje nam się tytuł naszej flagi Polski. Tam są, słuchajcie, podzielone pakiety na Europę, na Amerykę czy na jakieś Azję. To się normalnie, aż moje włosy normalnie jeżą. Nigdy nie spodziewałem się, że trzeba będzie dać naprawdę kupić DLC, żeby takie pakiety były odblokowane. Śmiałem się tak z bratem, powiedziałem bratu, on powiedział, co ty pierdolisz. Słuchajcie, wbiliśmy się jeszcze raz na to, zobaczyliśmy i rzeczywiście trzeba kupić DLC. To jak mi się wydaje, za 2 albo 3 kolejne Call of Duty, słuchajcie, to będzie tak, że w pakiecie standardowym, jak kupimy koda za 120 zł, będziemy mieli 1000 amunicji, A na przykład później trzeba będzie wysyłać SMS-y albo jakieś doładowania, żeby na przykład mieć kolejny pakiet amunicji, a jak nie, to popierdalamy nożem albo rzucamy kamieniem. I chuj. I mamy wszyscy poza tym także tak mniej więcej wygląda to sytuacja z Call of Duty Black Ops 2.
Killer drone deployed.
Ogólnie słuchajcie, powiem wam szczerze, ten kod mnie jakoś tak wkurwia. Naprawdę nie mam jakiegoś takiego fana z tej gry. Jest zainstalowany, bo jest zainstalowany, bo wiem, że go lubicie oglądać, ale w porównaniu do poprzednich kodów ten kod jest jakiś taki, nie wiem, raz, że zrobiony na siłę, raz, że chujowo chodzi u mnie optymalizacja. Nigdy do meczu nie mogę dołączyć tak na równi z innymi. Sprzęt wyrabia mi normę. Modern Warfare 2, 3, jakoś to wszystko chodzi normalnie.
Drone on standby.
Wchodzę z tym samym timingiem co inni gracze. Tutaj jak wchodzę, to najczęściej 0-3 albo 5-3, mniej więcej do 5 zabić jest na plusie, muszę ich doganiać.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Oczywiście jak biegnę do przodu, okazuje się, że w tym momencie resp przeskoczył i jest za moimi plecami i jest już po prostu kurwicy człowiek dostaje. Graficznie też to jakoś nie wygląda. Ja już nie mówię nawet o przeciwnikach i o poziomie na przykład przeciwników, bo kamperka jest po prostu niesamowita w tym kodzie, to co naprawdę w niektórych tych mapach się wyrabia. Tak samo tempo rozgrywania meczu, słuchajcie, Modern Warfare 3 gram też mniej więcej w tym samym czasie, zbieram materiały. Materiał, mecz zajmuje od 5 do 6 minut, tu mecze wydłużają się, słuchajcie, prawie do 8-9 minut. Jestem zmuszony podkręcić te filmy do 1,2 prędkości, bo mapy są za duże, musimy się naprawdę szukać po tych mapach. Jedyne, co mi się podoba z tego, to mój tytuł i taki mniej więcej emblemat, taki w miarę rozpoznawczy, że wbijam się na serwery, na peceta, bo mało graczy, właśnie słuchajcie, mało graczy gra na peceta w ogóle, chciałem wam powiedzieć. Mało, wieczorami do 3-4 tysięcy na peceta to naprawdę jest pewnego rodzaju porażka. Modern Warfare 3 mniej więcej gra 1/3 tego, ale bynajmniej poziom graczy i jakoś ogólnie ogarnięcie jest to jednak lepiej wszystko wygląda. Tu praktycznie jak gramy w koda, większość to jednak są tylko pistolety maszynowe i oczywiście pro snajperzy, którzy na jeden strzał zdejmują cię z końca drugiej mapy, ten końca drugiej mapy naprawdę nie widać. Tak mniej więcej wygląda Call of Duty Black Ops 2. Teraz zapewne został zapowiedziany, nie wiem, czy to oficjalny, czy nie, bo na razie mam to w dupie, Call of Duty Ghost, tak? Słuchajcie, powołują się na ikonę Ghosta, bo jednak Modern Warfare seria została zakończona, Ghost, a wiemy, że Ghost to był jedną z bardziej rozpoznawalnych postaci, także biorą jednak tutaj motyw tym, chcą przyciągnąć graczy. No życzę im rzeczywiście naprawdę powodzenia. Jak Battlefield 4 będzie na takim lub samym wyższym poziomie, to ja nie widzę jakoś Call of Duty w przyszłym sezonie. Z każdej części, z każdą częścią to jednak wygląda wszystko coraz gorzej. Nie wiem jak na konsolach, na PC-tach, jak u mnie mi się nie podoba. Ja jestem starym wyjadaczem i mówię wam szczerze, Black Ops 2 Gram, aby pograć sobie od czasu do czasu, jednak w porównaniu w stosunku do innych części ten kod jednak się. Taka jest niestety prawda i to tym optymistycznym zdaniem chciałbym zakończyć ten oto mój komentarz. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam do łapkowania. Pamiętajcie o łapkach, ludzie. Łapkujcie czasami. Dzięki, naprawdę dzięki za łapki. Komentujcie. Nowych zapraszam do subskrypcji. Subskrypcji, cipci, cipci. Słyszymy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Wynik końcowy 29-8, żeby nie było. <laughs> Yo, jest moc.